Cześć! Przychodzę dziś do Was z tematem, jak dbać o prawidłowe nawilżenie skóry wtedy, kiedy na zewnątrz mamy coraz niższe temperatury. Przede wszystkim musimy sobie rozróżnić, czym jest profilaktyka przed przesuszeniem skóry, a czym jest jej aktywne nawilżanie. Dziś zajmiemy się tym, jak przede wszystkim nie szkodzić samemu sobie, a robimy to często bardzo nieświadomie. Jesień to fantastyczny czas, żeby ruszyć do gabinetów kosmetycznych, czy żeby przeszperać półki drogeryjne w poszukiwaniu fajnych kosmetyków złuszczających. To jest ten moment, kiedy szukamy produktów rozjaśniających przebarwienia, takich, które działają silnie przeciwstarzeniowo, przeciwzmarszczkowo, ujędrniająco i bardzo często są to produkty na bazie kwasów czy na bazie różnego rodzaju retinoidów, które między innymi mają też właściwości złuszczające. To jest dla nas bardzo ważne, a nawet kluczowe z punktu widzenia chęci nawilżenia skóry, bo pamiętajmy, że zawsze, jeżeli działamy na skórę złuszczająco, możemy niechcący doprowadzić do jej chwilowego przesuszenia. Co zatem zrobić, żeby nasza skóra była w dobrej kondycji? O tym już. W pielęgnacji skóry, a już szczególnie tej jesienno-zimowej, bardzo ważne jest, abyśmy zadbali o naszą barierę naskórkową. Bariera naskórkowa to inaczej taki splot różnych przestrzeni, na które musimy zadziałać, a mianowicie na płaszcz hydrolipidowy, na nasz naskórek oraz na mikrobiom skóry. Płaszcz hydrolipidowy to jest ta nasza osłonka przed światem zewnętrznym, którą my sobie sami, a raczej nasza skóra sama sobie produkuje, ponieważ jest to mieszanina składników tłuszczowych i składników wodnych, która wydobywa się przez gruczoły skóry na zewnątrz, tworząc na jej powierzchni taką okluzję i taką ochronę przed światem zewnętrznym oraz ochronę przed nadmierną ucieczką wody. Bardzo ważne dla nas też jest to, co robi naskórek, czyli jest tą naszą zaporą przed światem zewnętrznym. Ponadto musimy zwrócić uwagę na to, żeby też w równowadze była nasza mikrobiota, czyli mikrobiom skóry. Jeżeli zauważasz, że Twoja skóra jest przesuszona, wyczuwalnie możesz określić, że Twoja skóra jest spierzchnięta na powierzchni, a może ma skłonność do nadwrażliwości, zaczerwienienia, podrażnień, ma też skłonność większą do alergii. Może okazać się, że Twoja bariera naskórkowa jest chwilowo rozszczelniona.
Przesuszenie skóry, które często obserwujemy na przełomie pór roku, właśnie kiedy zaczyna się jesień, kiedy zaczyna się zima, kiedy są niższe temperatury, niestety bardzo często jest przez nas bagatelizowane. Niestety, dlatego że jeżeli już dochodzi do uszkodzenia bariery naskórkowej, ona tak szybko sama się nie zregeneruje. Polega to na tym, że uszkodzenie bariery naskórkowej prowadzi do zwiększonej ucieczki wody z naskórka, a jednocześnie mamy większą predyspozycję do tego, żeby wnikały w naskórek z zewnątrz czynniki ją drażniące. Jeśli doszło u Ciebie do przesuszenia skóry, koniecznie sięgnij po takie kosmetyki, które jednocześnie będą zawierały na przykład składniki wielkocząsteczkowe, czyli te natłuszczające, które zostają na powierzchni skóry, takie jak fitoceramidy, jak oleje roślinne, wszelkiego rodzaju emolienty. Pamiętaj także, aby dostarczać swojej skórze też składniki niskocząsteczkowe, jak gliceryna czy kwas hialuronowy. Dziś jednak zajmiemy się najczęściej popełnianym błędem pielęgnacyjnym, bo o ile kiedy widzimy, że temperatury za oknem stają się coraz niższe, odruchowo sięgamy jednak po kosmetyki o bogatszych konsystencjach, o bardziej treściwych składnikach, to niestety czasami już na etapie oczyszczania skóry popełniamy błąd sięgania po zbyt silnie odtłuszczające produkty. Jakie kosmetyki najlepiej wybierać do demakijażu, do usuwania filtrów przeciwsłonecznych i zdejmowania wszystkich zanieczyszczeń, które osiadły na naszej skórze przez cały dzień? No, takie, które przede wszystkim chronią naturalne nawilżenie naszej skóry. Jednym z takich kosmetyków, który nie tylko oczyszcza, ale jednocześnie chroni nawilżenie skóry, jest emoliencyjne masełko z linii Anti-Irritate. Bogate w emolienty, ale także w witaminę E. Cudownie, delikatnie pozwala się rozprowadzić na skórze. Pod wpływem ciepła dłoni, ciepła skóry twarzy zmienia swoją konsystencję jakby w olej, który umożliwia jeszcze lepsze rozpracowanie preparatu na całej skórze. Wystarczy go delikatnie spłukać lub zdjąć nadmiar produktu razem z zanieczyszczeniami mokrą chusteczką czy wacikiem i już mamy czystą skórę. Kosmetyka to nie tylko skuteczność, ale też przyjemność stosowania. Jeżeli wolisz inne konsystencje niż masełko, polecam witaminowy olejek do demakijażu twarzy, oczu i ust. To jest kosmetyk, który zawiera w sobie m.in. olej arganowy, olej buriti, olej passiflora i witaminę E. Wystarczy rozprowadzić go na suchej skórze twarzy, następnie zwilżonymi dłońmi przemasować skórę i mokrymi wacikami usunąć makijaż oczu, makijaż ust, a następnie całość spłukać wodą. Wybierając dla siebie odpowiedni kosmetyk do demakijażu i oczyszczania skóry twarzy, Zapraszam też, zajrzyj na stronę drSkinClinic, dlatego że tam jest podobne masełko do demakijażu i oczyszczania, ale znajdziesz tam również kosmetyk, który ma jeszcze inną formę. Jest to żelowy olejek do oczyszczania skóry twarzy. Jeżeli Twój makijaż nie jest wodoodporny, on sobie z nim zapewne także poradzi. To jest kosmetyk, który bardzo przyjemnie rozprowadza się i na suchej skórze twarzy, ale możesz go już na dłoni zamienić w delikatne mleczko. W ten sposób łatwiej Ci będzie je rozpracować na skórze całej twarzy, na okolicy oczu. Spłucz go wodą, a najlepiej usuń mokrymi wacikami. Kosmetyki, o których dzisiaj mówimy, czyli takie na bazie olejów, mogą być stosowane jako produkty do demakijażu i oczyszczania, czyli tak zwane dwa w jednym, a mogą być stosowane jako ten pierwszy etap oczyszczania skóry twarzy. Drugim etapem wtedy będzie wybrany przez Was żel do oczyszczania lub pianka. Każdorazowo po myciu skóry twarzy pamiętaj o stosowaniu toniku. Ten z kolei będzie dbał już nie tyle o bezpośrednio nawilżenie Twojej skóry, co o mikrobiom skóry. Pamiętaj o tym, że po aplikacji toniku nie czekaj, aż wyschnie na skórze, ale na jeszcze lekko wilgotną skórę nakładaj następne kosmetyki. Serum, booster czy krem. Dzięki wielkie za dziś. Zapraszamy na następne filmiki.